Ponieważ czas już przerwy dobiegł końca, wobec tego zapraszam do drugiej części obrad dnia dzisiejszego, a rozpoczniemy tę część referatem pana doktora Michała Sikory. Pan doktor jest specjalistą w dyscyplinach humanistycznych, ale także filozofem, socjologiem, publicystą, specjalistą od wydawnictw i badań naukowych w Regionalnym Instytucie Kultury imienia Wojciecha Korfantego. Jest badaczem dziedzictwa kulturowego regionu oraz badaczem myśli politycznej, społecznej okresu międzywojennego. Zaprezentuję wykład na temat publicystyka Stanisława Sopickiego, ambasadora Polski Niepodległej. Zapraszamy pana doktora.
Dzień dobry, dziękuję uprzejmie. Szanowni Państwo, myślę, że możemy zaczynać. Chciałbym pokrótce przedstawić postać Stanisława Sopickiego, bardzo istotną nie tylko dla kultury i dziedzictwa historycznego Polski okresu międzywojennego, ale i także wpływów politycznych Polski w Europie. Zacząłbym od przybliżenia samej postaci Stanisława Sopickiego, myślę, że niesłusznie zmarginalizowanej, a następnie przeszedł do sedna w postaci wyłuskania kilku tematów, kilku tematów, które myślę wzajemnie się oświetlają, ale i też korespondują z wątkami, które podczas naszych dwudniowych spotkań poruszaliśmy. Sopicki urodził się pierwszego października tysiąc dziewięćset trzeciego roku w Wadowicach. Studiował filologię klasyczną, filozofię i historię w murach Uniwersytetu Jagiellońskiego. Już w latach studenckich angażował się patriotycznie, między innymi należał do Stowarzyszenia Młodzieży Akademickiej Odrodzenie. Walczył także jako ochotnik w wojnie polsko-bolszewickiej. Sopicki należał do redakcji krakowskiego dziennika Głos Narodu. To było w latach tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego do tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku. Można powiedzieć, że w Głosie Narodu Sopicki zdobywał swoje pierwsze szlify dziennikarskie. Przy okazji można nadmienić, że Głos Narodu To było pismo, które ewoluowało. Najpierw było proendeckie, potem wyraźnie prochadeckie. Sopicki w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć był redaktorem naczelnym Polonii. Polonia była jednym z najważniejszych pism okresu międzywojennego. W dzienniku Wojciecha Korfantego Sopicki sprawował niepodzielną rolę, a także był niejako korespondentem Korfantego, który w owym czasie przebywał na przymusowej emigracji w Czechosłowacji. Myślę, że w roku Wojciecha Korfantego warto też odnotować, jak spory wpływ myśl chadecka, myśl chadecka szczególnie z Górnego Śląska, którego jestem skromnym reprezentantem, miała wpływ na losy Polski i rezonowała też już w Polsce powojennej i w Europie powojennej. Sopicki redagował też tygodnik Przyszłość. To było w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery do tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem. Pracował w Stołecznym Klubie Sprawozdawców Parlamentarnych. To był czas, kiedy jeszcze zamieszkiwał Warszawę. Potem przeniósł się na stałe do Katowic. Aktywista Polskiego Stronnictwa Chrześcijańskiej Demokracji. Awansował też w strukturach politycznych, bo dotarł do stanowiska sekretarza generalnego w, w krakowskim oddziale tegoż stronnictwa. Był też związany z Frontem Orzeł, odpowiadał za organy publicystyczne owego frontu, głównie Nowej Prawdy i czasopisma Zwrot. Działał też aktywnie w Stronnictwie Pracy. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym Sopicki jest w Krakowie, stara się konspirować. Niewiele wiemy na temat tego okresu z jego życia, ale bardzo jest ciekawa podróż Sopickiego z zniewolonej Polski do, do, do świata, można powiedzieć, pokoju. Sama ta wyprawa, myślę, że zasługuje na ekranizację filmową. Podróż Sopickiego rozpoczęła się w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego. Sopicki planował w, na początku, że w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego już opuści Polskę. Niestety to się nie udało. Zatem w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego wyruszam z Gorlic przy pomocy przewodnika. Był to młody Łemek. Dotarł przez zieloną granicę na Słowację, następnie częściowo pociągiem, częściowo piechotą przedostał się na Węgry. Kolejny etap jego marszruty wiódł z Budapesztu do Jugosławii, gdzie dotarł we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Kilkanaście dni później, dwudziestego października tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, wyjechał z Belgradu do Salonik, dalej zaś przez Turcję do Hajfy i w końcu do Kairu. Stąd po otrzymaniu instrukcji od posła Tadeusza Zarzulińskiego samolotem przedostał się do Afryki Równikowej. Dalej trasa przebiegała z Lagos okrętem do Freetown. W zachodniej Szkocji w porcie Aberystwyth wylądował dwunastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Imponująca trasa świadcząca o niebywałej odwadze i determinacji. Sopicki, gdy już osiadł w Londynie, bardzo się udzielał w środowiskach polonijnych, odpowiadał za redakcję szeregu pism, jak Czechosłowakia, People and Freedom, Polska Walcząca, Jutro, Dziennik Polski, Dziennik Żołnierza, Wiadomości, Orzeł Biały, Lwowie i Wilnie, Wolności Ludzie, Polsce Wiernej, Nowinach Robotniczych, Gazecie Niedzielnej. Podobno wydawał Pod rozwagę, Ład i Lwil, by wymienić tylko najgłówniejsze pisma, z którymi pośrednio bądź bezpośrednio Sopicki był związany. W Londynie Sopicki urządzał pogadanki radiowe. Objął przewodnictwo Sądu Honorowego Londyńskiej Sekcji Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich. Był też, o czym warto wspomnieć, ministrem w rządzie na uchodźstwie, był ministrem w gabinetach Tomasza Arciszewskiego, generała Tadeusza Boja, Bora, przepraszam, Komorowskiego oraz generała, generała Romana Odzierzyńskiego. Myślę, że istotnym aspektem myśli Sopickiego była chęć pojednania. Chęć pojednania, która miała stanowić odnowę świadomości, która miała swój głęboki chrześcijański korzeń. Sopicki opowiadał się za łącznym traktowaniem martyrologii narodów polskiego i żydowskiego. Twierdził, że tylko taki stosunek do historii, do faktów historycznych może zapewnić moralną odnowę i trwałe pojednanie. Postulaty Sopickiego były daleko posunięte, jeśli chodzi o nie tylko reformizm moralny, ale i polityczny. Opowiadał się za wprowadzeniem bezpłatnego szkolnictwa na wszystkich poziomach nauczania, zmniejszeniem podatków pośrednich, opłat sądowych, podwyższeniem poziomu opieki nad matką i dzieckiem. A w szerszej skali chciał też, aby Polska mimo swojej trudnej sytuacji stała się miejscem gościnnym, miejscem łączącym ludzi, a nie dzielącym. Został członkiem Rady do Spraw Ratowania Ludności Żydowskiej w Polsce, która została powołana do życia na mocy uchwały Rady Ministrów z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Był też gorącym zwolennikiem wprowadzenia przedstawiciela Ukraińców do Rady Narodowej. Opowiadał się za dopuszczeniem Ukraińców do stanowisk urzędniczych, poszanowaniem języka ukraińskiego, utworzeniem Uniwersytetu Ukraińskiego w Polsce. Stanisław Sopicki też był propagatorem idei federacji. Federacji, która rozciągałaby się od Czechosłowacji aż po Wilno i Lwów. Sopicki twierdził, że w zasadzie Kresy Wschodnie to nasze ziemie. Pozostawał głęboko przekonany, że układ granic wypracowany w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa jest nienaruszalny i tak też powinno zostać. Co do idei federacji, federacji polsko-czechosłowackiej, twierdził, że te narody mają tak wspólne, tak zbieżne cele, zarówno kulturowe, jak i gospodarcze, że wspólna polityka może być promesą sukcesu.
Przestrzegając też przed niebezpieczeństwem dwubiegunowej logiki Związku Sowieckiego z jednej strony i Stanów Zjednoczonych z drugiej. Oczywiście Sopicki tutaj lokował się po stronie przynależności Polski do obszaru wpływów cywilizacji atlantyckiej. Z myśli, które jeszcze są ważne w dorobku Sopickiego, warto wskazać, warto wskazać podejście, podejście do Niemców. Sopicki w swoich pismach postulował, by z jednej strony zainicjować działalność, której celem będzie próba przekonania Anglosasów, że Niemcy nie powinny być zbyt silne, z drugiej zaś otwarcie manifestował chęć wypracowania zgodnej współpracy między Polakami a Niemcami. Poddawał też krytyce granice na Odrze i Nysie Łużyckiej. Ważnym elementem koncepcji politycznej Sopickiego była konstatacja dotycząca stanowiska Polaków wobec narodu niemieckiego, które nie może być imperialistyczne. Można powiedzieć, że Sopicki wyrażał avant la lettre hasło wybaczamy i prosimy o wybaczenie, które stało się bardziej aktualne nieco później, jak o jakieś dwadzieścia lat później. Dlatego Sopicki uznawał, że bilans przewin powinien zostać zapamiętany, ale to nie znaczy, że przeszłość powinna być balastem, która utrudnia wypracowanie wspólnego konsensusu, pojednania narodowego. Jeszcze wracając do polityki kresowej, wspominałem o Kresach Zachodnich, a jeśli chodzi o Kresy Wschodnie, To Sopicki za najgorsze niebezpieczeństwo związane, związane ze zmianą granicy wschodniej uznawał niepewny los ludności zamieszkującej obszary położone między granicą ryską a linią Curzona. Miał tu na myśli przede wszystkim katolików, których szacował na około dziesięć milionów. Sopicki pisał: przyłączenie do Związku Sowieckiego części Polski na wschód od linii Curzona byłoby wielką stratą dla katolicyzmu, w szczególności dotkliwym ciosem byłoby przyłączenie do Rosji Wilna i Lwowa, gdzie były arcybiskupstwa katolickie, gdzie ukazywało się wiele katolickich wydawnictw i gdzie prowadziły ożywioną działalność liczne stowarzyszenia i instytucje katolickie. Także Sopicki też ciągle apelował, aby myśleć o wschodzie, aby nie polegać na pojałtańskiej sferze podziałów świata. I zmierzając do końca, bo tak jak zasygnalizowałem na początku, korpus przemyśleń Sopickiego jest ogromny i można tam zarówno znaleźć pisma o charakterze traktatów politycznych, politologicznych, ale i refleksje głęboko etyczne, a także z pogranicza nawet filozofii bądź geopolityki. Dlatego postanowiłem pożegnać się z Państwem myślą Sopickiego, którą zawarł w tekście Polska po wojnie. Został on wydany w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku w Londynie. Sopicki pisał ten tekst pod pseudonimem jako Karol Leskowiec. I chyba dobrze obrazuje on samego Sopickiego, który był postacią nietuzinkową, intelektualnie chadzającą swoimi ścieżkami i pragnącą zachować niezależność. Tadeusz Wolsza twierdził, że Sopicki był jednym z najaktywniejszych i przy okazji jednym z najbardziej kontrowersyjnych polityków i publicystów w polskim Londynie. Myślę, że to prawda. A Sopicki na temat narodu, tekst chyba wciąż aktualny, pisał w ten sposób.
Tekst z tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego, przypomnę. Nie zanosi się na to, by w Europie miały zaginąć narody, stapiając się w jakąś międzynarodową, kosmopolityczną masę. Ku temu nie idziemy i tak właśnie jest dobrze. Istnienie narodów jest pożyteczne dla rozwoju kultury i cywilizacji. Zatarcie odrębności narodowych zubożyłoby ludzkość duchowo. Naród to zazwyczaj społeczeństwo zwarte, solidarne oraz, yy, oraz bardziej zrozumiałe, bardziej przemawiające do wyobraźni szerokich mas, mogące roztoczyć lepszą opiekę i kontrolę nad jednostką i więcej z niej wydobyć szlachetnych uczuć i więcej wysiłku niż jakieś olbrzymie, ponadnarodowe mrowisko, które nie miałoby ani wspólnej tradycji, historii, ani języka, ani może nawet wspólnych dążeń. Z drugiej strony wszakże jest rzeczą konieczną obmyślenie środków zaradczych przeciw klęskom, jakie powoduje wybujały, niepohamowany nacjonalizm przeradzający się w żądzę zdobyczy i panowania. Dziękuję serdecznie za uwagę.
Bardzo dziękujemy za przypomnienie postaci Stanisława Słopickiego, jego publicystyki i koncepcji geopolitycznych. Te ostatnie słowa wyjęte z jego dorobku brzmią jak wektor dla naszego pokolenia, które boryka się z problemem globalizacji i pogodzenia tych uniwersalistycznych tendencji jednak z zachowaniem tożsamości i odrębności etnicznej, narodowej.